Cześć, witam Cię w kolejnym filmie z serii sto dni do matury z poziomu podstawowego. Dzisiaj omówimy sobie okręgi wpisane i opisane na trójkącie. Skupimy się na trójkątach prostokątnych i równobocznych. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to jest idealny moment, żeby kliknąć subskrybuj. Zachęcam też do polubienia i skomentowania tego materiału. Dodatkowo, jeśli nie widziałeś poprzedniego webinaru z panią egzaminator, to gorąco zachęcam, aby szybko to nadrobić. Materiał znajduje się w tej zakładce na żywo, więc odsyłam Was tam. Dodatkowo w opisie filmu znajdują się linki do innych moich social mediów. A już w niedzielę spotkamy się na webinarze, gdzie omówię moją maturę, czwartą edycję, czyli marcową, o godzinie piętnastej. No dobra, zaczynamy. Właśnie, więc tak, zobaczmy, co nam oferują tablice z tego tematu. Mamy tutaj rysuneczek z tablic, ja już tutaj poczyniłam pewne dodatki, mianowicie wiemy, że przy kącie C jest kąt prosty. No to jeśli mamy trójkąt prostokątny, gdzie to nasze A B jest przeciwprostokątną, to ja wiem, że duże R, czyli promień okręgu opisanego, to jest ten, co mamy narysowany, to jest połowa przeciwprostokątnej, czyli to będzie jedna druga C. Jeśli ta przeciwprostokątna, to właśnie będzie C. I tutaj też ta, ten niebieski odcineczek, czyli ta długość O C, to jest środkowa. Środkowa wychodząca z wierzchołka kąta prostego, no i taka, która jest poprowadzona do środka w przeciwprostokątnej. I to jest środkowa, której długość my tak naprawdę znamy właśnie od razu, dlatego że to będzie nic innego jak jedna druga C, bo to jest przecież R, czyli promień. Więc to też nam bardzo dużo daje. Mamy też oczywiście wzór na małe r, czyli na promień okręgu wpisanego. Punkty wspólne okręgu i trójkąta, czyli te, które zaznaczyłam, tak, czyli punkty styczności. Czy one pokryją mi się na przykład z wysokością? No nie. Co my wiemy? Dodatkowo, co warto sobie zauważyć, to jeśli bym sobie tutaj wzięła środeczek, to ten promień będzie szedł tutaj pod kątem prostym do, do boku, tak? No właśnie. I teraz kilka takich słów wstępu. Jeżeli chodzi o środek okręgu opisanego, czyli tego na zewnątrz, to jest to punkt przecięcia symetralnych boków tego trójkąta. Symetralne to by były proste, prostopadłe, przechodzące przez środek. I jeśli ten trójkąt jest prostokątny, to właśnie to jest na środku przeciwprostokątnej. Jeśli ten trójkąt jest ostrokątny, to mamy to gdzieś wewnątrz okręgu, a jeżeli jest równo, jeżeli jest rozwartokątny, to mamy poza okręgiem, tak? Czyli no powiedzmy, że tutaj byłby gdzieś wtedy ten środek, tak? Oczywiście no ten rysunek jest tutaj tragiczny, ale wiecie na pewno, co mam na myśli. Jeśli mamy środek okręgu wpisanego, to to będzie punkt przecięcia dwusiecznych, tak? Dwusieczna to będzie półprosta wychodząca z Wierzchołka kąta i dzielącego na pół. No dobrze, i ten wzór na małe r my mamy i to jest a plus b minus c przez, przez dwa. Oczywiście jest też tu jeszcze kilka innych wzorów, które sobie no darujemy, ale y, macie je tutaj, nie, nie będziemy ich po prostu dzisiaj omawiać. Dodatkowo z takich fajnych własności to ja bym jeszcze poleciła twierdzenie o odcinkach stycznych, dlatego że to twierdzenie nam dużo daje w kontakcie z właśnie takimi trójkątami prostokątnymi i z na przykład trapezami prostokątnymi. Dlaczego? Dlatego, że skoro, ła, nie to miałam, nie to chciałam, skoro ja wiem, że tutaj mam te punkty styczności, to te odcineczki do punktów styczności, one będą sobie równe, prawda? Czyli o, tutaj to by nam było równe. I dzięki temu ja też dostaję tutaj w środeczku, tak, dostaję kwadrat, bo tutaj też będę miała R, to R idzie oczywiście pod kątem prostym, więc mamy tutaj kwadrat o boku długości R, tak? Więc tutaj ten odcineczek ten to by było B minus R, więc ten też musi być B minus R, bo to jest oczywiście ta sama długość tego twierdzenia o odcinkach stycznych. No i tutaj mamy A minus R, prawda? Też dość ciekawe i wykorzystywane. No dobrze, to zobaczmy sobie jeszcze na ten, te związki miarowe w trójkącie równobocznym i te długości małe r, duże R. Małe r to jest promień okręgu wpisanego i to jest jedna trzecia wysokości, a duże R to jest dwie trzecie wysokości. Na wysokość oczywiście też mamy tutaj odpowiednie wzory. No dobrze, to przejdźmy do zadania. Zadanko pierwsze. To jest zadanie inspirowane jakimś tam zadaniem z informatora. Dany jest trójkąt prostokątny A B C o przeciwprostokątnej długości, przeciwprostokątnej A B po prostu. I wiemy, że A C ma dziesięć. Dodatkowo wiemy, że tangens alfa i to jest B A C, czyli tangens tutaj tego kąta jest równe trzy. No dobrze, mamy obliczyć pole koła opisanego na tym trójkącie i pole koła wpisanego. Więc potrzebujemy tych dużych R i małego r, tak? No właśnie, no to najpierw sobie tu poznaczajmy może B i C. Ja wiem, że duże R to będzie nic innego jak jedna druga C, a małe r, którego potrzebuję, to będzie A, czyli dziesięć, dodać B minus C przez dwa. Więc potrzebuję C i B tak naprawdę. No to zobaczmy, co to będzie ten tangens, bo tangens nam dali. Tangens to będzie nic innego jak B przez dziesięć. I ja wiem, że B przez dziesięć to jest trzy. Skoro tak, to B to będzie trzy razy dziesięć, czyli trzydzieści. Więc skoro ja już tutaj mam to B, które będzie równe trzydzieści, to teraz mogę sobie z powodzeniem też To C wyliczyć z twierdzenia Pitagorasa, czyli to jest trzydzieści kwadrat dodać dziesięć kwadrat, czyli to będzie dziewięćset dodać sto, czyli C kwadrat to będzie tysiąc. No i nie mam takiego pierwiastka, bo to będzie sto razy dziesięć, czyli dziesięć pierwiastek z dziesięciu to jest C, tak? Czyli tu wiem, że to jest dziesięć pierwiastek z dziesięciu. Więc pole koła opisanego sobie zróbmy, to by było pi r kwadrat, czyli ja potrzebuję dużego r. Duże r to będzie jedna druga dziesięć pierwiastek z dziesięciu. Czyli to jest pięć pierwiastków z dziesięciu. Więc pole okręgu mm, opisanego to będzie pięć pierwiastek z dziesięciu kwadrat razy pi, czyli to jest dwadzieścia pięć razy dziesięć pi, czyli to będzie nic innego jak dwieście pięćdziesiąt pi. A pole koła wpisanego to będzie pi małe r kwadrat, czyli potrzebujemy małego r. To wiemy, że to jest a plus b, czyli dziesięć plus trzydzieści minus c, czyli minus dziesięć pierwiastek z dziesięciu przez dwa. W takim razie to będzie nic innego jak czterdzieści minus dziesięć pierwiastek z dziesięciu przez dwa, czyli to jest dwadzieścia minus pięć pierwiastek z dziesięciu. No dobrze, no to w takim razie idąc dalej, to może, o dobrze, tutaj sobie dopiszmy, więc pole tego koła wpisanego to będzie dwadzieścia minus pięć pierwiastek z dziesięciu do kwadratu razy pi. No to wymnóżmy to, nie zostawiajmy to w takiej brzydkiej formie. To będzie czterysta minus czterdzieści razy pięć, czyli dwieście pierwiastków z dziesięciu, plus dwadzieścia pięć razy dziesięć, czyli dwieście pięćdziesiąt pi, więc to będzie nic innego jak sześćset pięćdziesiąt minus dwieście pierwiastków z dziesięciu pi. No dobrze, wydaje mi się, że bardzo fajne i ciekawe zadanko. To przechodzimy dalej. Dany jest trójkąt o bokach długości pierwiastek siedem, pierwiastek z osiem, pierwiastek z piętnaście. To jest chyba nawet, o ile się nie mylę, dobrze, nie, przepraszam, to nie będzie prawie identyczne zadanie. W grudniu chyba dwa tysiące trzynastego było dość podobne zadanie, ale ja tutaj zmodyfikowałam tą treść, dlatego że ja tutaj proszę o stosunek promienia okręgu opisanego do promienia okręgu wpisanego w ten trójkąt, a tam w treści zadania chyba właśnie było po prostu któryś, któryś z tych promieni do policzenia, a my chcemy aż dwa. No właśnie, no i teraz co zauważamy? Ten trójkąt jest prostokątny. No i w treści zadania tak, no nie ma takiej informacji, tak? Więc ja korzystając z tych własności o tym, że R to będzie jedna druga C, a małe r to będzie A plus B minus C przez dwa. Powinnam to wykazać, że ten trójkąt jest prostokątny. Powinnam zapisać, dlaczego on jest prostokątny, tak? Nie mogę po prostu sobie korzystać z tych wzorów nie bez zapisania tej informacji o tym, że jest to trójkąt prostokątny, no bo przecież nikt się nie, nie domyśli, skąd ja o tym wiem. Oczywiście mogę to tak widzieć, ale wtedy warto zaznaczyć, że jest prostokątny i dlaczego. No właśnie, no to ja sobie zauważam, że ten trójkąt jest prostokątny. Bo, i tutaj sobie skorzystamy z twierdzenia odwrotnego do twierdzenia Pitagorasa, bo pierwiastek z siedmiu do kwadratu dodać pierwiastek z ośmiu do kwadratu to jest pierwiastek z piętnastu do kwadratu, czyli siedem plus osiem jest równe piętnaście, jak najbardziej się to zgadza. W takim razie sobie zróbmy, że tak, duże R to jest jedna druga razy pięt, pierwiastek z piętnaście, czyli pierwiastek z piętnaście przez dwa, a małe r to będzie pierwiastek z osiem, dodać pierwiastek z siedem minus pierwiastek z piętnaście przez dwa. Mamy obliczyć stosunek okręgu opisanego do tego wpisanego. No to tak naprawdę, no nie będę ukrywać, że sobie tego nie będziemy kończyć, tak? Yy, tylko sobie zapiszemy już bez uwymierniania, dlatego że to będzie taka wielkość, tak? Po skróceniu tych dwójeczek i tak dostaję bardzo mm, brzydkie liczby. No więc to jest ten, ten stosunek. Ale na co tutaj ja chcę zwrócić uwagę? Na to, że my możemy te wzory stosować tylko wtedy, kiedy ja mam pewność, że jest to trójkąt prostokątny. A jeśli ja tak czuję, że jest to trójkąt prostokątny, to zanim będziemy korzystać z tych wszystkich własności, nawet stwierdzenia Pitagorasa i tak dalej, no to właśnie warto zauważyć, że to jest taki trójkąt. Więc zauważamy, dlaczego on taki jest, no i dopiero wtedy możemy korzystać z tych wszystkich dobrodziejstw. Przejdźmy sobie do, o właśnie, <laughs> przejdźmy sobie do zadania numer trzy. W trójkąt równoboczny wpisano okrąg o promieniu e, długości trzy. No właśnie, czyli w trójkącie równobocznym jest okrąg, czyli okrąg jest tutaj w środeczku, tak? Czyli R jest równe trzy. Mamy obliczyć pole tego trójkąta. No to zauważmy, że skoro R jest równe trzy, a mnie interesuje pole trójkąta, to wypiszę sobie wzory. Więc tak, pole trójkąta równobocznego to jest a kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery. Czyli ja potrzebuję a, więc potrzebuję długości boków. A małe r to jest jedna trzecia wysokości. No to co to jest wysokość? No to wysokość to jest a pierwiastków z trzech przez dwa, czyli R to jest A pierwiastków z trzech przez sześć. Więc ja z tego R-a, bo wiem, że R to jest trzy, czyli mogę sobie przyrównać z tego R-a i wyliczyć A, więc trzy to się równa A pierwiastków z trzech przez sześć, czyli osiemnaście to się równa A pierwiastków z trzech, czyli osiemnaście przez pierwiastek z trzech równa się A. Więc A równa się osiemnaście pierwiastków z trzech przez trzy, czyli to jest sześć pierwiastków z trzech. Tu sobie uwymierniłam, tak? No właśnie, czyli pole tego trójkąta to jest a kwadrat, czyli sześć pierwiastków z trzech do kwadratu, razy pierwiastek z trzech przez cztery. Czyli to będzie trzydzieści sześć razy trzy razy pierwiastek z trzech przez cztery. Tu sobie skracamy, to tu będzie y, przez cztery, czyli tu będzie dziewięć, tu jest jeden, czyli to jest dwadzieścia siedem pierwiastków z trzech. No właśnie, bardzo fajne zadanie. Yy, Pamiętajcie tylko, żeby nie pomylić tutaj tego, co to jest R i tak dalej. Mogłabym też na przykład zapytać yy, po prostu, że w trójkącie równobocznym wpisano okrąg o promieniu długości trzy i pytanie yy, na przykład mogłoby brzmieć inaczej. Yy, jaki jest promień okręgu opisanego na tym trójkącie? To ja już wtedy bym wiedziała, że to jest sześć na samym początku. No bo zauważcie, że duże R to jest jedna, yy, to jest dwie trzecie wysokości, a małe r to jest jedna trzecia wysokości. Więc to duże R to jest dwa razy jedna trzecia wysokości, czyli to jest dwa razy małe r. I duże R plus małe r dają nam łącznie wysokość. Więc to też takie własności dość oczywiste. Ostatnie zadanko. Dany jest trójkąt o polu tyle, czyli pole trójkąta równobocznego to się równa cztery pierwiastki z trzech. Mamy obliczyć długość okręgu wpisanego w ten trójkąt, czyli chcemy poznać dwa pi r, tak? No dobrze, żeby poznać dwa pi r, to ja muszę mieć r. A r, patrząc na te nasze wzory, to jest jedna trzecia wysokości, więc ja muszę mieć wysokość. Ale żeby mieć wysokość, to ja potrzebuję mieć a. No to sobie policzmy, bo ja wiem, że pole to jest a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery. Otwieramy tablicę, patrzymy na te wzory. Czyli to będzie cztery pierwiastki z trzech. Mogę sobie podzielić przez ten pierwiastek z trzech i to mi pięknie tutaj się skraca. Więc po wymnożeniu przez cztery mam, że a kwadrat równa się szesnaście, czyli a będzie równe cztery. No to oblicz długość y, okręgu. To już wiemy, że teraz podstawiam i idę po kolei. Czyli wysokość to będzie cztery pierwiastki z trzech przez dwa, czyli to jest dwa pierwiastki z trzech. Więc promień R to będzie jedna trzecia razy dwa pierwiastki z trzech, czyli to jest dwa pierwiastki z trzech przez trzy. Więc L, czyli ten nasz obwód, to będzie dwa pi razy dwa pierwiastki z trzech przez trzy. Czyli to jest cztery pierwiastki z trzech przez trzy pi.
Więc tak bardzo przyjemnie tylko z tych wzorów korzystając. Jeśli jesteście ciekawi jeszcze innych zadań, bo na przykład było takie fajne zadanie kiedyś na maturze podstawowej otwarte, dotyczące środkowej i dotyczące odcinka łączącego wierzchołek i punkt styczności promień, punkt styczności okręgów pisanego w trójkąt prostokątny, to odsyłam Was do webinaru z planimetrii część jeden. Naprawdę uważam, że teraz po tym materiale, po tych wszystkich materiałach z planimetrii, z poziomu podstawowego, warto obejrzeć sobie webinar część jeden. Z tej planimetrii oczywiście. To będzie idealne uzupełnienie, sprawdzenie się. A na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, o lajkowaniu i do usłyszenia już w kolejnym materiale. Cześć!